Poszło. Dobra, witam tu wszystkich na moim kanale. W nowym roku, po nowym roku mamy rok dwudziesty, yy, lata dwudzieste, dwudziestego pierwszego wieku można powiedzieć. Także zaczynamy. Zaczynamy nowy rok, nowy rok, nowe możliwości. I witaj tu wszystkich tak yy, w szopie u siebie. Tu trzymam rowery, go-karta. No i widzicie, jaki tu jest bałagan, trzeba to będzie usprzątać wszystko, bo chcę powiedzieć, że ten rok no będzie ciekawy. Przynajmniej tak planuję, żeby był ciekawy. Pozmienia się tu parę rzeczy <clears throat> na moim kanale, no i stąd będę potrzebował miejsca, także tu będę musiał to wysprzątać. Te dziadostwo, co tu mam, tu mam takie stare oleje silnikowe. Trzeba to będzie wyrzucić, tu wam z ciekawości mogę, z ciekawostek wam mogę pokazać. To jest y, mechanizm do regulacji wysokości fotela komputerowego i no krzesła takiego do biurka do komputera, i tu jest dźwignia, tą dźwignią się podnosi do góry i w tym momencie fotel idzie do góry albo na dół. Tam jest, tu wchodzi tłok z dołu i po prostu tam się naciska guzik i fotel idzie do góry. I zobaczcie, co się tu stało. Jak jest ta tuleja, jak jest ta tuleja tutaj, to wchodzi guzik, yy, tłok to wchodzi, znaczy się cały spaw naokoło prawie że pęknął. No i to się zaczęło wyginać i fotel po prostu zaczął się bujać, także można było bardzo łatwo spaść z tego krzesła, więc ten element należało wymienić dla bezpieczeństwa. Yy. Gokart jak gokart stoi. Miałem zrobić vloga z jazdy gokartem, no ale yy, z tego względu, że yy, ta rura kolumny kierowniczej jest zbyt gruba, no to niestety yy, nie zamontuję kamery, bo obejma nie, nie chwyci, także muszę kamerę trzymać w ręce, opowiadać. No tak, no rower jak rower stoi. Yy, pamiętacie, jak wam opowiadałem na jednym z materiałów moich, jak mi łańcuch niestety, ściągałem łańcuch z rowera, strzeliła mi zawleczka w oko. Przez te dwa tygodnie byłem na L cztery. No ale dobra, co się w tym roku ciekawego wydarzy, bo wydarzy się trochę. Może usiądę i opowiem na tym na spokojnie. Przede wszystkim tak, pierwsza rzecz jest taka, że <clears throat> jak wiecie, mam tego, yy, mam yy, Hondę.
Tego skuterka Chińczyka. No niestety w Chińczyku jest taki problem, że tam już sprzęgło poszło. Wymieniałem w zeszłym roku wariator w pasek, tam wiadomo rolki od napędu, żeby to wszystko chodziło, no ale zepsuło się sprzęgło i po prostu tam jest sprzęgło środkowe, te szczęki nie wracają do środka yy, po zmniejszeniu obrotów, także cały czas yy, skuter jedzie. Zastanawiam się, czy to będę robił, czy tego nie będę robił, po prostu jak to będzie wyglądać. Na pewno będę chciał w tym roku, mogę powiedzieć, w tym roku będzie zmiana samochodu. Jak wiecie, mam Forda Ka. Yy, będę planuję zmienić samochód, nie będę zdradzał na razie, jaki samochód chcę kupić. Yy, wszystko się okaże w swoim czasie. Także będzie na pewno zmiana samochodu i a, jeszcze nie wiem, kiedy to będzie, czy to będzie teraz na początku, czy to będzie latem, czy to będzie yy, pod koniec roku, no czas pokaże. Jeżeli chodzi o Jeepa Willysa, którego zacząłem składać w zeszłym roku, na początku roku, pamiętacie, mówiłem, tam cały cykl filmów jest o tym, to Jeep się cały czas składa. Jestem w tej chwili na etapie budowy nadwozia, znaczy nadwozie dostałem, już założyłem na ramę i teraz montuję wnętrze, czyli tam podłoga. W obecnej chwili montuję deskę rozdzielczą, podłoga jest gotowa, tam dźwignię zmian biegów, dźwignię reduktora, ostatnio montowałem pedał gazu, hamulca i sprzęgła. Oprócz tego tam takie drobne detale jak rozrusznik, włącznik rozrusznika, bo yy, rozrusznik i samochody w ogóle przedwojenne i w, międzywoj-, w okresie międzywojennym nie był odpalany, że się wkładało kluczyk do stacyjki i przekręcało i silnik palił, tylko było właśnie tak, że rozrusznik był na taki, był taki guzik na podłodze, trzeba go było nogą wkopać. On się znajdował nad pedałem gazu i w tym momencie silnik odpalał. Z lewej strony nad sprzęgłem też był taki guzik, był to guzik do zmiany pozycji świateł, ze świateł mijania na drogowe. Także tyle z takich ciekawostek. No, Jeep się składa. Myślę tak do siedemdziesiątego piątego numeru będzie się skład-, będzie części do Jeepa, potem już przyjdą części do naczepy. Jeszcze, jeszcze yy, potem na samym końcu kolekcji będzie armata przeciwpancerna, którą mam nadzieję też będę składał, ale zobaczę. Jak mi moje nerwy pozwolą, bo już niebawem mam Masakra. Yy, dobra, to by było na tyle. Yy, o samochodzie mówiłem. O Jeepie mówiłem. No to co, to by było na tyle. Ja się będę z wami żegnał. Yy, filmy będą standardowo w piątek o godzinie dwudziestej. I to będzie tylko yy, raz w tygodniu film w tej chwili, czyli w piątek. Nie będzie filmików w poniedziałek. Ale to na razie. Mam nadzieję, że szybko uruchomi się drugi termin filmów i będą filmiki tak jak było w piątki i w poniedziałki. Godzina niezmiennie dwudziesta. Kanał Rafał Snake. To by było na tyle. Serdecznie zapraszam. Pozdrawiam wszystkich. Na razie i hej!